Magnificencjo, panie rektorze, czcigodni panowie profesorowie, członkowie Senatu, panowie profesorowie uniwersytetu, przyjaciele, koledzy. Chciałem oczywiście przede wszystkim bardzo podziękować wszystkim za trud, podziękować panu profesorowi Ostrowskiemu za wspaniałą laudację, która budzi we mnie emocje, wzruszenie, ale również pewne emocje budzi ten fakt, że po raz drugi w moim życiu stoję w todze. Bo ja w istocie nie jestem prawdziwym profesorem. Nigdy przecież nie byłem nauczycielem akademickim. Nie prowadziłem żadnego grantu. Nie kierowałem żadnym zespołem badawczym. Bardzo krótko i z miernym skutkiem prowadziłem tylko seminaria doktorskie. Czyli wedle obecnych kryteriów ministerstwa należy mi się bardzo niska ocena. Czym zatem byłem? Zrazu niedyplomowanym bibliotekarzem. Potem urzędnikiem zatrudnionym w administracji nauki. Ale tak naprawdę stale, zgodnie z dzisiejszą nomenklaturą, byłem i jestem pracownikiem naukowo-badawczym. A więc czy należy mi się toga profesorska? To, co udało mi się dotąd w życiu zrobić w nauce, o czym tak pochlebnie mówił mój laudator, zawdzięczam przede wszystkim w pierwszym rzędzie formacji naukowej w zakładzie, późniejszym Instytucie Historii Sztuki na Wydziale Filozoficzno-Historycznym Uniwersytetu Jagiellońskiego w latach 1954-1958. Był to czas szczególnej presji ideologicznej, ale ominęła ona nasz zakład. Wystarczy powiedzieć, że wśród naszych profesorów, docentów, adiunktów i asystentów nie było jeszcze wtedy żadnego członka partii. Studiowaliśmy w atmosferze przedwojennej, wolnej uczelni. To też moim krakowskim profesorom bardzo wiele zawdzięczam. Mój mistrz, profesor Adam Bochnak, uczył mnie rzetelności w pracy i konkretności w podejmowaniu tematów. Profesor Jerzy Szablowski dokładności i precyzji terminologicznej. Profesor Estreicher uczył umiłowania zabytków Krakowa. Profesor Ingarden ukazywał filozoficzne perspektywy badań nad sztuką. Profesor Lepiarczyk, o czym mówił pan profesor Ostrowski, przekazywał zapał i wiarę w swoje możliwości. Profesorowi Kalinowskiemu zawdzięczam nabranie krytycyzmu wobec uznanych autorytetów.
Szczególnie wiele zawdzięczam pierwszemu miejscu pracy, Bibliotece Jagiellońskiej. Tu nauczyłem się cenić źródła, kochać stare książki, studiować stare teksty. Dzięki tej pracy w latach 1958-67 w każdym wielkim europejskim księgozbiorze czuję się jak w znajomym lesie. Moja szefowa, profesor Zofia Majzenowa, otwierała przede mną europejskie horyzonty badawcze, ogarniające znacznie więcej niż tylko historię sztuki. Czy to nie mało? Starałem się więc z owych nauk w moich pracach korzystać, jak potrafiłem. A czy się mi udawało, to nie mnie przychodzi oceniać. Gdy przed 50 laty byłem promowany w auli Collegium Novum, przysięgałem szacunek i wdzięczność dla mojego uniwersytetu oraz to, że w pracy badawczej nie będę kierował się ani myślą o zysku, ani dążeniem do próżnej chwały, lecz jedynie chęcią poznania prawdy. Teraz więc przychodzi rozliczyć się z tej przysięgi. Uniwersytetowi Jagiellońskiemu nie przyniosłem chyba wstydu. A jak z pozostałymi zobowiązaniami? Non sordidi lucri causa. Tu nie mam sobie wiele do zarzucenia. Z reguły nie pobierałem honorariów za książki, nie korzystałem z grantów badawczych, co mnie zresztą dyskwalifikuje w oczach urzędników Ministerstwa Nauki. Pracowałem z wyjątkiem krótkiego okresu zatrudnienia z wyboru jako przewodniczący Wydziału Pierwszego Polskiej Akademii Nauk zawsze na jednym etacie. Najpierw w Bibliotece Jagiellońskiej, a potem w Instytucie Sztuki Polskiej Akademii Nauk. Non sordidi lucri causa. Tu grzechów jest więcej. Wprawdzie ambicja czy chęć rywalizowania z kolegami są w istocie obce mojej naturze, ale nie mogę zaprzeczyć, że różne oznaki uznania, jak choćby dzisiejsza uroczystość, nie przynoszą mi zadowolenia i nie schlebiają mojej własnej miłości własnej. Co to, to nie. I wreszcie, sed quo magis veritas propagetur. Tutaj jestem prawie bezgrzeszny. Rzeczywiście motorem mojej pracy badawczej była i jest niemal zawsze nieustanna ciekawość poznawcza. Ale jak wszystko w życiu, także i ta szlachetna na pozór pasja splata się z nutą mniej szlachetną. Po prostu badania, rozwiązywanie problemów jest dla mnie uzależnieniem od przyjemności. Czy to nie rodzaj swoistego hedonizmu?
A to, że zawsze mogłem i ciągle mogę oddawać się w tak wielkim stopniu temu szlachetnemu ocju, zawdzięczam wyrozumiałości, altruistycznemu wspieraniu ze strony mojej żony. A zatem uniwersytetowi, żonie i losowi bardzo dziękuję. I jeszcze nie koniec, jeszcze jedno. To, co tutaj nieco ekshibicjonistycznie wyznawałem, nie miało, broń Boże, stanowić jakiegoś wzoru postępowania dla innych. Chciałem tylko z okazji tak licznego zgromadzenia uczonych mężów zwrócić uwagę tym, którzy władają nauką w Polsce, aby w zbiurokratyzowanym systemie ocen parametrycznych, instytucji i uczonych znalazło się miejsce także dla dziwaków, tak uprawiających naukę jak ja. Sądzę, że nie byłoby to bez pewnego ogólnego pożytku. Trzeba bowiem mniej kontrolować, a więcej ufać składającym przysięgę doktorską. Dziękuję bardzo.